Widzowie, dziś nagrywamy kolejny odcinek. Dziś będziemy nagrywać drugą część, jak zrobić moda do Friday Night Funkin'. Będzie od jednej do dziesięciu, ale następne może być trochę później. Więc, no co. Wchodzimy do naszego foldera oczywiście, gdzie jest piosenka na, przy- na przykład. I dziś będziemy bardziej piosenkami się zajmować. I dziś Wam pokażę, jak przenieść piosenkę z jakiegoś moda. Na przykład mamy takie, taką z takiego moda Golden Apple. Na przykład posłuchaj. O taką. Tego te, też go.
Yo, what's up guys? Today we're doing fast food.
No i chcecie przełożyć. U mnie akurat jest inaczej, więc u mnie trzeba nazwę zmienić. Więc na przykład na jaką piosenkę byśmy tu zmienili? Zmieńmy na przykład na Pchily Wojkas, ok? To teraz u mnie akurat tak się, ale u was to może być inaczej, więc ja robię tak, że zmieniam nazwę i P, chyba tak się pisało, Pchily i N, nie, W. I teraz zaczekajcie. Ja teraz, to jest to, czy jakiś inny mod? Tak, to jest, a nie, to jest versus Frano, jeszcze tam robimy. Dobra, pchil, musimy sprawdzić na musicach, tylko gdzie teraz Pchil. Jest Pchily? Tak, dobrze mamy, więc Sugawasz. I teraz bierzemy assets. Nie, nie, nie. I wkładamy go tutaj. I teraz pchily, tu jest pchily. To jest nasz, czy jakiś?
Yo, what's up guys?
Tak, to jest nasz.
Today we're
I teraz spróbujmy go zamienić.
Kurczę, jakoś u mnie w ogóle jakoś nie wiem, czemu to zmieniać nie chcę, ale no dobra. Przejdźmy teraz do rzeczy innej, bo to była taka. Dziś będziemy sobie robić, y, będziemy robić sobie różne rzeczy, takie inne asetsy też, ale dziś one nie będą główne. Dziś będziemy główną rzecz robili, to tworzenie strzałeczek, ok? Sklikamy, to już się nam chyba ładuje, tak, włącza się. W ogóle już tego świątecznego nie ma, co, co wczoraj było, prawda? I na przykład jeżeli chcecie customowe strzałki, to możemy sobie zrobić takie customowe. Tu. A, jeżeli myślicie, co to, to jest, to to są przedłużone. Jak przedłużone to są takie. Okej. No i jeszcze. Te niebieskie to chyba to są różowe. Dobra, ale zmieniamy wszystkie oprócz takich, tak, o, jeszcze tylko to zrobimy. I proszę bardzo, już macie customowe strzałki. Nie robiłem pauzy, bo to byłoby bardzo króciutko, więc no. Zapisujemy, bierzemy naszą grę i testujemy to. A jeżeli chcecie więcej odcinków z poradników, to zostawcie łapkę. Nie łapkę w górę, tylko zostawcie no dużo wyświetleń, bo już na tamtym rośnie, bo to jest nawet tam, y, gdzie jest właśnie, no jak zrobić moda do Fezzy Night Funky. My robiliśmy na łuku pierwszym.
No i mamy już nasz... Ej, co się zapisze? No i pamiętacie to w zeszłym odcinku, co robiliśmy. Ładnie, tylko ta jedna strzałka taka jest niewyraźna. Więc no... Jeszcze raz poprawmy tą strzałkę, dajemy na czarną i zapisz jako. O Jezu, przez przypadek to, to otworzę. Zamknę. A i mam nadzieję, że udało Wam się zrobić tego moda. Więc okej, co byśmy dziś zrobili? Możemy tu zrobić... A i możecie, możecie napisać w komentarzu, jeżeli będą, yy, czy wy macie moda swojego. Nawet ci, co yy, nie chcą, tylko chcą obejrzeć ten film, to może mogą napisać, czy mają swój mod wrzucony już na Game Banana, bo mój jeszcze nie jest wrzucony. Bo on, bo jeszcze go nie skończyłem. Tu mamy jakieś rzeczy, ale my przejdźmy do gry. Dziś będziemy robić strzałeczki. Dziś będą strzałeczki główne, więc bierzemy tu i dajmy tak, tak, tak. I na koniec tu coś piosenka. Okej, tak.
I teraz zasejwujmy sobie. Albo nie, nie sejwujmy. Coś piosenka się z, z. I teraz. I zamiast tej strzałki zróbmy o takie coś. Okej, sejwujemy. Bobby Boy to nie może być w dokumentach, tylko nasze imagesy. To. Kurde, nie to. Jeszcze data. Plik JSON oczywiście. I tu chyba zapisujemy. Tak mi się wydaje. To już się tam zapisało. Dobra, i dziś też cutscenki sobie zmienimy, no. O Jezu, to jest ciężkie. Okej, to weźmy sobie Start Song. Spróbujemy to nie zmisować, bo to naprawdę jest ciężkie.
Three, two, one, go!
Udało się, nie wiem. O Jezus, zmisowaliśmy już. Teraz chyba to zapisało się. Po... Wyjdźmy i wróćmy. To był chyba hard, jeżeli mi się wydaje, albo normal, ale wydaje mi się, że hard.
Three, two, one, go!
Nie, to był normal albo easy. Jeszcze sprawdźmy raz.
Three, two, one, go!
Kurde, naprawdę. Ja chyba zapomniałem normalu. A nie, wziąłem chyba. Trzeba. No nie drugi week. Dobra, nieważne. Przejdźmy do robienia imagesów, bo to będzie na razie nasza główna rzecz. I pokażę Wam, jak na przykład zrobić, no po prostu dalsza część, czyli jak wczoraj będziemy robić jakieś rzecz. I na przykład możemy zrobić takie coś, że patrzcie, do krity i zostawiamy tylko week pierwszy i tutorial. Tutorial znaczy. No dobra, zapisz jako. I teraz sobie, no dobra, sprawdźmy, czy już się zapisało. I teraz macie tutaj bez kodowania usunięte, ale
Getting freaky on a Friday night, yeah.
więc no dobra, polećmy sobie dalej. Dziś to jest taki za ciekawy odcinek, nie będzie na tworzenie modów, ale na pewno w następnym będzie. Więc okej. Okay. Zróbmy na przykład week, albo nie, te scenki, jak mówiłem. Na przykład zróbmy Smash, to jest jakiś plik, co pewnie tutaj coś się robi. Tu mamy Bobby Boyes i, i wejść.
Na, fe, na, na tej właśnie piosence. I co tu zmieni? Usuńmy to. Jezus, ile Maria tego wczoraj nadawaliśmy. I teraz ok, i napiszmy na przykład let go. I możemy zapisać. Ok. Więc jeszcze sprawdźmy sobie, jak to wyszło. I tu mamy ładnie zrobione. Więc jeszcze no taki krótki odcinek chciałem wam pokazać, no po prostu zrobić trochę rzeczy, więc okej. Pokażę wam jeszcze, jak ten nasz mod, mój versus Frano, już się powoli, to będzie na łyku piątym robiony. Tutaj wezmę na kwitę sobie. Czemu to się otworzyć nie chce? O, już jest. I patrzcie, już tu mamy naszą, naszą postać zrobioną, połowę. Coś się ścięło. Halo. No, jak widzicie, tu jeszcze powoli, tu już mamy zrobione. Ko- nie jakoś najładniej, ale w następnym spróbujemy. Już zrobiliśmy połowę asetsów. Tu mamy zrobione już, te pamiętacie, bo kiedyś pokazywałem bez przedpremierowo. Tu zmieniłem, tak na ładniejszy. Będzie też ekstra z dwoma plikami.
Nowa dziewczyna będzie z pandą, ale dopiero co zrobiliśmy uśmiech. Ikonki są nowe, ładniejsze. Zrobiliśmy po tamte. I patrzcie, mamy takie. Now, nowe takie. Zrobiliśmy po... Tamte były słabsze i zrobiliśmy te nowe. I teraz są ładniejsze. Od razu możemy trochę poprawić, bo tu widzicie, jest takie jest coś. No i mamy dużo rzeczy tu zrobionych. Mamy versus Frano na strzałeczkach. Mogę nawet pokazać wam, wam szybko. Szybko, tak, mogę. Newgrounds usunąłem, ale temu po akurat i mamy tu ładnie versus Frano zrobione. O, właśnie dziewczynę widzieliście?
Freaky on a Friday night, yeah.
Już ma taką buzię. I to temu po to będzie tak, że to niby panda. Nawet jest tam taka kropka, ale ją usuniemy poprzez przypadek.
Getting freaky on a Friday.
Tu mamy Frano. No i mamy jeszcze na strzałkach F, ale to było na tyle. Więcej dowiecie się, jak pobierzecie go sami. Mod jakoś wyjdzie za miesiąc czy trzy tygodnie, a my się żegnamy. Pa!